No halo, tutaj Purpose, witam was w odcinku z GTA 5. Ze względu na to, że ostatni odcinek był taki dosyć hardkorowy z GTA 5, z przeglądu Steama, no stwierdziłem, że jestem winien wam przynajmniej jeszcze jeden odcinek z GTA 5. Słuchajcie, co nowego? Co nowego to przede wszystkim to, że udało mi się wreszcie skonfigurować lustrzankę w połączeniu z Razer Ripsaw do tego stopnia, że w tym momencie to, co widzicie, to jest kamerka internetowa zrobiona z lustrzanki, także jej jakość powinna być no przynajmniej 10 razy lepsza. Mam nadzieję, że wam się to podoba. Wycina się tło fantastycznie. No mam nadzieję, że to poprawi jakoś jakość, żeby nikt mi nie zarzucał, że niczego nie rozwijam na swoim kanale. Ale mam super stroik, nie no, ja muszę to zmienić, bo przecież siara. O, ten jest fajny. I muszę zmienić pojazd. Zaraz, ten co ma przyspieszenie lepsze. No, czyli ten ma teoretycznie najlepsze przyspieszenie, no to przy nim zostaniemy. I ruszyli. Wątpię, że mi dobrze poszło, bo ja, tak jak wiecie, oj, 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 tak zapomniałem, że muszę, bo poprzestawiałem sobie tak klawisze, żeby mi wygodniej się jeździło, że teraz w powietrzu muszę regulować opadanie, bo przestawiłem sobie na klawiaturę numeryczną, żeby sobie sterować prawą ręką. A na klawiaturą numeryczną ustawia się pozycję w locie też, między innymi. No i tak wyszło, że muszę teraz sterować. Czy ja jadę pierwszy w ogóle? Słuchajcie, jadę pierwszy. Czy ich tu pogrzało? No dobra, no ale to mnie się podoba. To jest mój drugi wyścig, bo pierwszy to był ten, co w poprzednim odcinku mi się posypało nagranie. I jadę na pierwszym miejscu, słuchajcie. Ale to bardzo prosty wyścig jest z tego, co widzę, chociaż plansza jest fajna. Lubię właśnie. To ostatnio odkryłem w GTA 5 i to jest coś, co mnie się podoba. Niemożliwe, że ja jadę to chyba z botami, a nie z ludźmi, bo to jest niemożliwe, żebym ja miał aż taką przewagę. Coś tu jest nie tak. O, trudniejszy fragment się zaczyna. Trzeba kontrolować lot. Dobra, wow, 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 wyskok. Wow, wow, wow. I przyspieszaczek. Ten przyspieszaczek to niewiele mnie przyspieszył, no ale jak cię mogę. Oj, nadgonili mnie i to fest. Na tym odcineczku tutaj. Dobra, bo już mi na tyłku siedzą. No zobaczcie. Wiedziałem, że to zbyt prosto mi coś idzie. Dobra.
O kurde. No i zobaczcie. Aha, nie, zaraz, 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 bo to w takim razie to pierwsze okrążenie dopiero, a ja się ścigam o pierwsze miejsce w ogóle. Co tu się wyprawia? W życiu bym się nie spodziewał. A ten pan co tak nagle w ogóle nabrał speeda, bo tak słabo mu szło. Gdzieś tam miałem naprawdę sporą przewagę nad nim, a teraz nagle takiego speedzioka nabrał, że to aż niemożliwe. Dobra. Tutaj jak najmniej skręcać, jak najmniej skręcać, jak najmniej wytracać prędkość. No zobaczcie. O, ale spadek! Co tu się nagle wydarzyło w ogóle? Co tu się nagle wydarzyło? Widzieliście to? Nie wiem, co tu się nagle wydarzyło, ale nie podobało mi się to, ani trochę. Dobra, teraz go nagle objechałem. To bardzo tak... Bardzo, bardzo go objechałem. Dobra. Troszeczkę przycisnąłem tylne kółeczko, żeby szybciej zacząć jechać. Okej. Jak? Dobra. O, tutaj mogę... Teraz mi to lepiej poszło po prostu niż jemu. Więc mam szansę. Słuchajcie, mam szansę. Jest! Odstawiłem go. Gdzieś tam został, chyba się musiał wywalić. Dobra. Jest. Wygrywam to. Wygrałem to, chociaż znowu spadek FPS-ów. Widzieliście to? No był tuż, tuż za mną, bo ja nagle jak mi spadają te FPS-y, to jest... What the hell? Czyli słuchajcie, zdarzyć się może nawet mi wygrać. No cóż, nie jest to w takim razie chyba aż tak trudne, jakby się mogło wydawać. Zobaczcie, jaką bryką będę się ścigał teraz. Bryka nad brykami. <coughs> Ciekawe, czy pobryka. Dlaczego oni tak szybko ruszyli, a ja tak wolno ruszam? To jest nie fair. Dobra, jadę w lewo. No zobaczcie, czemu on jest szybszy ode mnie? No kurde. Jeszcze mnie... Widzieliście, jak mnie zrobił w Karolka? No przecież ja teraz nie przejadę, bo za wolno jadę. Chociaż, no dobra, może przejadę jednak. O, ja piórkuję. Tu jest trudniej niż na motocyklach. Chyba jestem ostatni. No nie wiem. Taka super brynia, a nie daje rady.
Dobra. Super turbo nitro, kocham ten wóz. Jadę. Jadę. Aha. Albo nie jadę. O matko. A i poślizg. Jednak ja jestem w to słaby. Ale kurde, zobaczcie, jaki ma... <gasps> Nie wyłączyłem Facebooka. Nie wyłączyłem Facebooka! Przepraszam was. Ale może zaraz przestaną pisać. What the hell? Co tu się... Ja pierniczę, ja tym nie potrafię sterować. Zdecydowanie lepszy był ten, no, prawda, motocykl. Przynajmniej dla mnie, no bo ja się po prostu nie umiem jeździć najwyraźniej tymi samochodami. Ole skok. Włącz kamerę kaskaderską. Jej. No ja nie wiem, co ja mam tu zrobić. Czy tutaj jest jakieś nitro? Ukraina Dark. Wyprzedziłem Ukrainę. Już jestem czwarty. A już jednak szósty. Ta gra się nie może zdecydować, czy jestem czwarty, czy szósty. What? Dobra. A jednak piąty. Nikt mnie nie wyprzedza, ja nie wyprzedzam nikogo, ale w kółku jestem czwarty, piąty albo szósty. <laughs> Ciężko się dogadać z GTA 5. Cyku, cyku. To prawie Trackmania, słuchajcie. Coś w tym jest, nie? Że to takie wyścigi to tak prawie jak Trackmania. Ło. Poślizg niekontrolowany. O, widzę kogoś. Mam już kogoś na łoczku. Przegonię go. Przegoniłem go, jestem czwarty. Dobra. Aha. To chyba nie w ten sposób miałem pojechać. Zgon, popełniasz samobójstwo. Nie no, rewelacja po prostu. Aha, już jestem ostatni. A czy tutaj w ogóle trzeba było tak jechać do góry nogami? Ja może sobie tak... Aha, trzeba było. I znowu popełniłem samobójstwo. Rany koguta, bo normalnie ta gra mnie troluje. Zium, zium. <laughs> Jestem tu najlepszy! Jestem debeściakiem. Nie ukończyłem. JP plus 0. Nic mi nie wychodzi dzisiaj. Ja nie umiem w to jeździć po prostu. To jest kupie. Kupie to jest. On miał fajniejszą brykę i fajniejsze ciuszki, dlatego wygrał. <laughs> Jeden koleś się na mnie uwziął. I strzela do mnie, a ja go nie widzę w ogóle.
Gdzie on jest? A, tu jesteś. No i kurde, zabił mnie, zobaczcie. Się uwziął chłopak na mnie i do mnie strzela. A ja go zaraz tutaj będę maltretował. Poważnie. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Tam jest. Kurde, no i go nie ściągnąłem, no. Uciekł mi. Spierdzielił mi, normalnie mi uciekł. No i go nie zabiję, no. A już 2-1 było. Nieźle mi szło. Ciekawe, czy się zawróci do mnie jeszcze. Pewnie nie. Stchórzył, stchórzył, stchórzył. Dobra. Wystarczy tego dobrego na dzisiaj. Dziękuję wam serdecznie za obejrzenie tego materiału. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Pamiętajcie, że chodzi tylko i wyłącznie o dobrą zabawę. Właśnie kogoś chyba zabiłem, ale to... Kto to był? Kto to mnie zaatakował? To był człowiek? Nie wiem nawet. Wiecie co? Ja tu nie wiem, o co tu chodzi w tej grze. Jednak jeszcze kogoś tutaj pocisnę troszkę. Jej, zabiłem kogoś. Dzięki serdecznie jeszcze raz za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Pamiętajcie, że chodzi tylko i wyłącznie o dobrą zabawę. I do następnego odcinka. Trzymajcie się. Ja piórkuję, ile ich tu jest. Cześć. <laughs>